Cześć, z tej strony Mateusz. Witajcie na moim kanale Czas na Klocki, a dziś zrobimy sobie przegląd tego oto magazynu LEGO Star Wars. Zapraszam do oglądania. No i jak widzicie, mamy tutaj magazyn LEGO Star Wars numer 12 na 2022 rok, cena 16,99. No i dostajemy tutaj moim zdaniem świetną minifigurkę, księżniczkę Leję, do której przejdziemy sobie po przeglądzie oczywiście magazynu. Jak widzicie, w tym magazynie, tak samo jak i w City, który pojawił się kilka dni wcześniej, nie mamy tutaj foliowej, nie mamy tego magazynu zapakowaną foliowy woreczek, tylko saszetkę dostaliśmy właśnie przyklejonym na takim kleju. Tym razem pozwolę sobie go oderwać, aby mi się tutaj nic nie kleiło do tego tła. Jeżeli chodzi o to, co jeszcze dostajemy na przodzie, to dostajemy taką oto limitowaną kartę, również przyklejoną niestety na tym kleju i mamy tutaj takiego oto Grogu i Mandalorianin. Karta limitowana 38. Tak oto ona się prezentuje. No i mamy przód naszego magazynu. Na górze napis ekstra minifigurka, księżniczka Leia. Oczywiście, jak już mówiłem, do której przejdziemy sobie za chwilkę. Mamy super komiks, dwa wspaniałe plakaty, ucieczka z Gwiazdy Śmierci i zerknijmy, co znajdziemy w środku. No i to, co mamy w środku, to mamy magazyn LEGO City, że już jest w sprzedaży. Oczywiście przegląd jest już na moim kanale. Mamy spis treści i zaczynamy, jak widzę, komiks. Mamy komiks, mamy komiks. Tutaj mamy łamigłówkę, lecimy dalej, mamy komiks. Tutaj mamy komiks, komiks. I widzę, że mamy tutaj plakat. I jeżeli chodzi o ten plakat, co my tutaj mamy? Uwolnić Mandalore. Tak oto prezentuje się plakat z tej strony. Jeszcze możemy sobie rzucić okiem, jak wygląda ten plakat z drugiej strony, bo wygląda on moim zdaniem dosyć ciekawie. O, no i powiem Wam, że ten plakat, jeżeli chodzi o taki napis Star Wars, to powiem Wam, że to mi się nawet podoba. Jak plakatów wiecie, z reguły nie wyrywam, ale tutaj pozwoliłem sobie to wyrwać i zerknąć w całości, jak to wygląda. Tutaj widzę, że mamy pocztę, galaktyczne obrazki, czyli nadesłane prace. Tutaj mamy grę. Lecimy dalej, mamy łamigłówkę, mamy łamigłówkę. Tutaj mamy informację o naszej zabawce. Księżniczka Leia ucieka. Dalej mamy dalszy ciąg komiksu. Tutaj widzę, że komiks kończymy. Co mamy dalej? Mamy jakieś archiwa Jedi, tutaj mamy konkurs plus ankietę i co możemy wygrać? Dwa razy zestaw kuźnie zbroj mistrzyni Mandalorian i dwa razy zestaw starcie na Mandalore. Także gdyby ktoś był zainteresowany, to oczywiście można wziąć udział w konkursie, a koniec konkursu 13 grudnia, natomiast ogłoszenie wyników 20.
No i tu mamy zapowiedź kolejnego numeru, który znajdziemy w sklepikach, w kioskach już 13 grudnia. I mamy tutaj super zabawkę, która składa się z 39 klocków LEGO i mamy tutaj imperialnego, lekkiego krążownika. No więc 13 grudnia, gdyby kogoś to interesowało, no to oczywiście należy się <laughs> udać do kiosków i zakupić kolejny magazyn LEGO Star Wars. Mamy jeszcze informację, że od 17 listopada w sprzedaży będzie magazyn LEGO Jurassic World i na końcu reklama jakiegoś innego magazynu. No a teraz już myślę, że możemy przejść tutaj do naszej księżniczki. No więc odpakujmy sobie tą zawartość tej naszej saszetki z minifigurką. Już tutaj zerknijmy tylko, jak to w środku wygląda. Za dużo elementów to my tutaj nie znajdziemy. No i jeszcze powinien gdzieś tutaj wylecieć przecież nam blaster. O, coś tam jeszcze zostało. No i wyskoczył, także chwila, moment i zobaczymy, jak ta minifigurka prezentuje się z bliska. No i dosłownie po kilkunastu sekundach nasza księżniczka Leia jest już, jak widzicie, poskładana. No i powiem Wam, że ta minifigurka naprawdę mi się podoba. Jak niektórzy z Was wiedzą, ja fanem Star Warsów nie jestem, ale ta minifigurka musiała pojawić się w mojej kolekcji. I myślę, że to może być nie tylko i wyłącznie moje zdanie, aby taką minifigurkę właśnie w swojej kolekcji mieć, nawet gdy nie jest się fanem Star Warsów. No i mamy tutaj taką oto białą sukienkę, jak widzicie na sukience na dole mamy fałdki, tak samo jak i tutaj na torsiku mamy ładnie nadrukowany pas. I ten pas pojawia się również z tyłu. Oczywiście mamy dalszy ciąg tej sukienki, jak widzicie. W ręku oczywiście trzyma blaster. Jeżeli chodzi o wyraz twarzy, no to widzimy, że tutaj jest delikatnie zadowolona. Widzimy tutaj również brwi, oczy. Jeżeli chodzi o alternatywny wyraz twarzy, no to tutaj już jest nieco bardziej zła. Właśnie tak ta minka się tutaj druga prezentuje. No i jeżeli chodzi jeszcze o włoski, no to są one właśnie w kolorze brązowym, z takimi właśnie jakimiś spięciami po bokach na tej fryzurce. No więc jak mówię, dla mnie ta minifigurka za 17 zł, oczywiście tu jeszcze należy doliczyć koszt magazynu, no i limitowaną kartę. No ale jak dla mnie ta minifigurka tutaj naprawdę robi świetną robotę. Gdy pojechałem do pierwszego sklepu, okazało się, że zapas magazynów zdążył się już wyprzedać, więc nie wiem, czy to jest aż tak bardzo poszukiwany numer, ale na szczęście w drugim został ostatni egzemplarz, no więc postanowiłem go oczywiście wziąć. No i na szczęście ta minifigurka wpadła do mojej kolekcji, mimo że fanem Star Warsów oczywiście, jak niektórzy z Was wiedzą, nie jestem. No i jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, myślę, że to byłoby wszystko. Dziękuję za każdą zostawioną łapkę w górę pod tym materiałem, jak i napisany komentarz. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji, a na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć!